Siema, witam was na moim kanale. Jest ze mną znowu Mikołaj.
Siema.
Mamy tutaj nasze machiny, które będziemy nagrywać.
Machiny, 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 machiny.
Machi machiny. No i będziemy jeździć, nagrywamy. Dobra, kto zaczyna? Ty zaczynasz.
Nie wiem, mar, marynarz, marynarz.
Marynarek.
Dobra.
Dobra, to, to, to...
Dobra, tak pro, prosto, prosto, whipa.
Dobra, pika gramy w ogóle. Dobra, whipa, dawaj. Coś się nauczy.
Ale odsuń się!
Poczekaj, bo ja z tej muszę, bo tutaj jest słońce.
Ajajaj.
Jest!
Bo ja bym tak to też.
Trzymaj kamerę! Trzymaj.
Teraz by mi... Teraz...
Trzymaj kamerę. Ja... Dobra, no. Dobra, no.
Dobra. Ładnie, ładnie, ładnie.
Po co ja schodziłem? Ja bym wylądował. Ja bym wylądował taki trik.
No, dobra. Teraz, teraz, teraz ja. No. <laughs> Ale zrobiłeś czy nie, bo tak...
Nie, no nie zrobiłem.
Robimy to, że yy, nie może jeden trik może być na jedną rundę?
No. Może być, no dobra, ale gramy na przyjacielskie.
Tak, od fast planta, planta.
<laughs> No nie. No ale dobra, no spróbuję. No. <laughs> Poczekaj, ja bo ty tam na pęku. Dawaj. Nie wiem, czy widać, ale... Boisz się?
Tego nie robiłem, nie?
Dawaj. <laughs> Stoisz, dobra. Koniec mojej gry, no tak szczerze. Koniec gry, koniec gry. Koniec gry, koniec gry dla mnie. Koniec rundy, no to... Stań tam. Stań, jest.
Tylko sobie odłożę, nie?
Dobra, no.
Tylko sobie odłożę. Tylko, że yy, porada? Mała porada, mała porada.
Ja wiem jak.
No lecisz, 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 lecisz. Lecisz. No, skacz. A, nie ma! Nie ma.
Nie, koniec.
Nie ma.
Koniec, ja zostaję. Co ja mogę zrobić?
A, dropa.
Nie, dropa.
Dobra, nie weźmie, dobra. Lecisz. Dajam. Dajam! Dajam! Nie ma. Nie ma, dobra, teraz ja, teraz ja.
No, to wygrywam.
Teraz ja.
Listek nie listkuje, listek y, parkuje.
Nie.
<laughs> Listek nie sprintuje, listek parkuje.
Tak się drzewuję.
<laughs> No, drew... jestem lekko drewnem teraz. Dawno nie jeździłem. Jest dwa dni temu. <laughs> Nie!
Ostatni raz, kiedy jeździłem, to było na A B.
Nie!
No, ale kamerę prosto trzymaj, kamerę prosto.
No, ty na mnie.
Ostatni raz na A B.
Wysoki jesteś.
Jeździłem tak na tym sensie. Ostatni raz na A B. To możecie sobie zobaczyć ma na kanale.
No.
Dobra, co mogę zadać?
Cokolwiek.
Nie, tego nie. Skapnę na boksa.
Dobra.
Tylko się wywalę, tylko się wywalę.
Dawaj. <laughs> Dawaj! Na to wskoczyć? Na to? Dobra, dawaj. No ale ty wskakiwałeś na tamtego boksa. Dobra, jedź! To nie twoja wina. Będzie. Dobra. No, na szczęście tego potrafię.
Uwaga!
Pany! No teraz rakieta zrobił, nie wiem jak widać, bo ja nie widzę no. Nagrywaj tak jak ja. Ładne ujęcie. Kamera za mną. Siadaj na rurce. Fifty nie, nie będzie.
I co ty robisz? Masz. Nie mam takie... Masz, ja mam taki ładny kąt, nie? No ładnie, ładnie. <laughs> Okej, okej, okej.
<laughs>
Masz. Co? Co, co?
Nagrywam.
Ha! Ta, dobra, dobra, dobra. Biorę. <laughs> Ten to się prawie wywalił.
Dobra.
Co jest? Ustawię sobie. Ustawię, ustawię, zostawię. Ty. A nie zapałem! <laughs> Nie zapałem tego, bo ja za wysoko brałem, nie? Jeszcze raz, żeby na kamery to wytniesz. Wytniesz, nie?
Nie, nie.
Lecisz, lecisz, lecisz.
Lecisz, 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 lecisz. Dobrze!
Nawet ładniej.
Do, dobrze, dobrze, brawo. Brawo. Dobra, teraz, teraz ja robię. <laughs> Tylko że to jest prawy, nie? Stresik. No mogę zrobię, tylko że gdzie? Tak, gdzie?
Słuchaj, możesz stanąć se. A to było chwilkę, nie? Możesz stanąć nawet tak i tutaj zrobić.
Spróbuję tego, grinda zrobić.
No dobra, no leć, nie filozofuj, bo będę miał...
Grinda czy fibla?
Grinda! Nie, fi... no grinda! Fibla. No fibla. No to fibla, dobra, no ten, bo... Fibla, fibla. Ale to ca... musi być grind!
Walnąłem!
Musisz się ten, pojechać.
Ale to, to jest...
Ale słuchaj, fibl to jest to samo co grind, tylko... <laughs> Widziałem.
Kurde, szkoda, że tego na kamerze nie mam.
Nie nagra... No.
Nie.
Zrobił fejki manu. <laughs> Z fotela. Jeszcze. No dobra, nie filozofuj, tylko jedź. Rób to. No musisz zrobić tego, grinda. No dobra.
Fibla mam, fibla mam, fibla mam, fibla mam.
Ale całego musisz.
Całego?
Nie przez cały boks, no ale musisz pojechać. <laughs> Do fejki, dobra.
To jest! To jest!
Zaliczam, zaliczam mu, zaliczam mu.
Jest! Dobrze! To jest!
Co dodajesz? Co dodajesz? Nie ma. Gra. <laughs> Standard. No dwie, dwa triki. Rocket Manu do whipa. Tak, <laughs> tak?
Może, ale nie.
Rocket Manu jeden osiem.
Mogę ci zrobić um, przejechać boksa, nie?
No, na Rockecie.
Na rokecie. jeden osiem, bo to jest po prostu tak, nie musisz robić tego, nie musisz, po prostu transfer taki, nie?
No nie, no nie jeszcze.
I manu, znaczy tego, flipa.
No dobra, no. No nie będę filozofował, no Jezu, no. Rób to, ja nie będę się ten.
O, ale wysoko, to jest.
Wysoko dawaj.
Miałeś to?
No miałem.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dawaj. Jest, przekręcił. Jest, przekręcił. Przekręcił, dobra. Przekręcił, yy...
Oła!
To co, może...
Nie, czemu, czemu mi zaraz nie leci, ej?
Może pięćdziesiąt, co? <laughs> Do manu.
Może mi nie leci, nie?
Daj no, może pięćdziesiąt spróbuję.
Nie, ale daj mi, daj mi, daj mi.
Dawaj, trzymaj szybko.
Ostatni raz.
No ale mi kamera pada. Kam... No pada mi.
Tak. <laughs> Dobra.
Tak. Pro tip, pro tip, pro tip. Muszę trafić. Pro tip, pro tip. Co będziesz robił? Ha, lecisz. A, a.
Ale patrz, ale...
Ale chłop jest wkurzony, był wkurzony. Ale nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. <laughs> Teraz mu się wywalił i to w pas.
Zdajesz.
Nie. <laughs> Co tak?
<laughs> Bo mogę. Zdajesz. Teraz tak. Powiedział, że zrobi jeden osiem tu i rocket do rurki.
jeden osiem z
No dobra, jeden osiem z? Na!
Na, nie. Z tego.
No dobra, no nie filozofuj, tylko jedziemy, no. Dawaj, nie filozofuj. No małpa King Kong. <laughs> Ja jestem gumulem, ten jest King Kongiem. Mówię? Mówię przecie, no. Dobra, dawaj, no. Ale szybko, no. Miki. I później znowu godzinę montowania mam. Jest! Eee. <laughs> Dobra, fibla. Znowu. Fibla. Fibla do jeden osiem? Albo, albo fibla do bęku. Fibla i do bę-, fibla w bęk. Nie, fibla w bęk. Ale wiesz, fibla robię tu i w bęk. Zaawansowane. Zaawansowane sztuczki. Słabo za awans.
Będzie mi ścigać, nie?
Nie, nie będzie. Trzymaj.
<laughs> Lecisz, lecisz, lecisz.
Kamerzysta. Albo może nie będzie, no.
A!
Ale no.
Kurde. Cieplutko, cieplutko, cieplutko. Teraz ja mu to robię. Ha! Ja ci zrobię. A nie ma. Nie, ja, ja. I co jeszcze, co jeszcze, no?
Smipa!
<laughs>
Ej, Smipa mogę zrobić, bo to...
Nie, nie zrób. Ja, dobra, ja będę zadawał mu tego. Grinda do jeden... Grinda jeden osiem do fejki. Grinda jeden osiem do... Tak! Nie, bo ja jestem tym dobry, nie, bo ja tak się po prostu ten...
Do tego. Dobra. A to jest taki trik.
Lecisz, masz kamerę.
Tylko nie pamiętam, jak on się nazywa. Dawaj.
No to jest...
Jezu, Fibli jeden osiem. Nie pamiętam, jak się to nazywa. Nie, nie wiem. Jest, ale ja to zadaję.
Ja, ja teraz...
Nie, dobra, teraz daję ci przyjacielską próbę jeszcze raz. Wytnie się. Dobra. Ale ja to zadaję.
Helna.
Dobra, ja to zadaję. Trzymaj, ja to zadaję.
Zaraz, zaraz, daj mi chwilę.
<laughs> Daj, ja to zadaję.
Nie jest tak blisko, czekaj. Powinno być tak.
Jeszcze nie zjechany bek.
Mój czyściutki bek, proszę bardzo.
No ty czyściutki mu.
Trzeba tak tutaj z tyłu.
Tymczasem mój.
<laughs>
O, taki ładniutki, taki. Dobra, masz.
Dobra, próbuję i robię.
Dobra, wytnie się. Wytnie się, dobra, dobra. No dawaj, rób to no. Dobra, nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma, dobra, nie ma.
Nie ma.
Cztery próby.
Nie ma.
<laughs> Nie.
Ja to nie mam.
Okej, okej.
Ale nie wiem.
Okej, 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 okej. Uwaga, uwaga, uwaga. Helna, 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 helna. Jeszcze raz, jeszcze raz, dobra, daj.
Albo nie, sobie tak zrobię.
Mmm. Mmm. Do <laughs> whipa.
Dobra, dawaj.
Teraz ja, teraz ja.
Damn! A wiesz, że chciałem tak w ogóle? No, mamy mało baterii. Mamy siedem kreskę.
Dobra.
W razie czego... Yy...
Teraz pierwszy, kto nie zrobi, przegrywa, okej? Okay?
<laughs> Dobra.
Nie, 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 dobra.
A ty whipa możesz.
Dobra, robię whipa do...
Nie no, whipa dawaj szybko tylko, nie?
No, whipa jeden.
Błagam, błagam. Błagam, błagam. Żeby tego nie zrobił.
Stań tutaj tego.
Żeby to nie zrobił. No dawaj. Nie, nie, nie było.
A! Był, był, był!
Sketchy redu.
Sketch
Sketchy redu. Sketchy redu.
Nie wiem, czy widać, ale... Jest! Dobra! Bar. <laughs> No foot bar.
Nie, nie, nie.
No.
Lecisz, kurde.
Jeszcze raz?
Tak, tak, poproszę. Jeszcze raz, weryfikacja.
Jest! Dawaj, bo mnie ciekawe.
Bo...
Bo to jest tak nie.
Albo, albo. Nie, albo, albo. Zrobiłem wcześniej takie coś, że wziąłem butelkę, robiłem habosz i się tak zastanowiłem, tak habosz, ba, aha, boż.
Zaciął się.
<laughs> W końcu nie zrobiłem, mam to nagrane, mogę.
Ma to nagrane.
No, to ci, to weź.
Dobra, yy, Mikołaj, próbujesz? Pasujesz? Próbujesz, pasujesz?
Dzięki, jak zrobię para.
<laughs> A no foot bara ja ci dodałem. Ja mogę, ja mogę dla weryfikacji jeszcze zrobić na twojej.
Ja tego nie mam. Dobra, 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 dobra.
Dla weryfikacji robię dla niego.
Nie, dobra, jak nie zrobisz, to y, ten.
Dla niego.
To jakbyś nie trafił, nie?
Ale to po prostu ja tak dla weryfikacji, nie?
Nie, nie, to nie, to nie, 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 to się nie dzieje. Nie, nie, nie ma, nie ma, nie, nie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Tak, jeszcze raz. <laughs> To cztery razy sztuka, to cztery razy sztuka, to jest...
Dobra. Później znowu godzina montowania.
No nie wierzę, no.
Jeszcze raz? Znowu będziemy sześć godzin to robić.
Co jest?
Ja będę to robić. Jeszcze raz.
Nie wierzę. Jeszcze raz. Jeszcze. Jeszcze raz. Nie, nie. Tak to już że ci się nie uda. Ja ci mówię, nie ma. Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Dobra. Dobra.
Ja robię dopóki, dopóki ci się nie uda.
Będzie?
Jestem tak. Nie, ja jestem, ja jestem zdeterminowany. No nie!
Bez.
Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz.
Nie, jeszcze raz.
Jeszcze raz! Jest!
Ale i tak było.
Nie!
I tak wygrałem.
Nie zrobiłeś!
Dobra.
Nie, nie zrobiłeś. Nie, nie wygrałeś.
Wygrałem.
Nie zrobiłeś.
Ale...
<laughs> Nie, nie zrobiłeś.
Ale mam nagrane.
Ale trudno, to się wytnie, nie?
Nie.
Się wytnie. Nie, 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 nie wygrałeś, nie wygrałeś, nie wygrałeś. Nie udało ci się.
Ale się nie udało.
<laughs> Nie wygrałeś, nie wygrałeś, nie wygrałeś. Dobra, nie wygrałeś.
Ale zrobię opo.
Dobra, jak zrobisz opo, to wygrałeś. Dobra.
Ej, spróbuję.
<laughs> Nie. Daj. Teraz ja zadaję.
Nie?
Tak.
No dobra, to dawaj, whipka.
Zadaję.
Whipka. Ja na futbala. Albo opo, bo opo zrobię. O, koniec! Nie, ko nie, jeszcze nie. <laughs>
No dawaj, dawaj, dawaj. Teraz robię.
Chwila. Chwila.
Pa.
Chwila.
Lipa. Lipa, lipa. Było, było, było! Boże, drogi, broń, było, było!
Oj, oj.
Drogi kolego. Rozgrzewka, rozgrzewka.
Robię!
Ty wiesz, że ci się zacięło się?
Robię! Jest!
Ale wiesz, że ci się zacięło ten?
Ja to robię!
Zacięła ci się kamera, jak to. Ekran ci się zaciął, jak zrobiłeś, nie? Jest! Wygrałem!
No dobra, no.
Wygrałem Essa. Wcale, że nie oszukiwałem w ogóle, w ogóle, nie, to nie przyznaję, że mój prawnik nie będzie konsultowany przez
<laughs> Dobra.
pana sędzia, jestem niewinny.
Tak szczerze mówiąc, gratulacje dla Mikołaja.
Jest.
Drugi raz.
Jest.
Będzie rewanż. Jutro.
Dobra, jest, dobra, dobra, Essa.
<laughs> Jutro będzie rewanż. Albo za chwilkę.
Essa, Essa, Essa.
Listek znowu przegrał, no ale... No cóż. No cóż. Do trzech razy sztuka.
A, wiedziałem.
Do trzech razy sztuka, no cóż. No cóż.
To legitnie wygrałem, legitnie.
No cóż, no dobra, no się umówiliśmy, no dobra, no. Dobra. Dobra. Wiesz, co masz robić?
Nie.
Dobra. Tak zrobisz na pewno.
Dobra, kończ.
Słuchaj.
No.
Kończymy ten odcinek na dzisiaj. Jutro jeszcze zrobimy odcinek, no ale yy, nagraliśmy. Ten pan wygrał.
Wygrałem, dobra.
To nara.
Siema.